Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test kolekcji Bell z Biedronki. Kolekcja nazywa się All Stars i składa się z pudru brązującego, pudru rozświetlającego oraz kremowych produktów do konturowania, bronzera, różu oraz rozświetlacza. Przetestujemy całą tą kolekcję, a także porównamy z poprzednimi kolekcjami. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na twarzy mam już podkład, korektor oraz pomalowałam brwi, więc możemy przejść do testu. Test zaczniemy od kremowego bronzera. On kosztuje 13,99. Bardzo ładnie pachnie taką pomarańczą, jak taka herbata zimowa. Tak wygląda ten bronzer w opakowaniu. Tak wygląda na palcu. On ma taki chłodny odcień, bardziej do konturowania niż do ocieplania. Jest bardzo kremowy. Tak wygląda na dłoni po roztarciu. Dla porównania mam tutaj bronzer z zeszłorocznej zimowej kolekcji Winter. Tak wyglądają obok siebie te bronzery. Tutaj jest bronzer z tej najnowszej kolekcji, a tutaj jest z zeszłorocznej kolekcji Winter. To jest ten sam produkt. Nawet tak samo pachnie. Zobaczcie, tak wyglądają te bronzery koło siebie. Tutaj jest z tej kolekcji najnowszej, a tutaj jest z zeszłorocznej. Więc nałożę sobie teraz ten bronzer takim pędzelkiem do konturowania na mokro. Bronzer ma chłodny odcień, bardziej do konturowania niż do ocieplania. Ale dobrze się rozkłada, nie ma tutaj żadnego problemu. Pigmentację ma taką w sam raz. Ja zdecydowanie bardziej wolę bronzery do ocieplania niż do konturowania, więc fajnie jakby wyszedł jakiś kremowy bronzer z Bell właśnie do ocieplania. Bronzerem wykonturuję sobie od razu nos, ale ten zapach pomarańczy jest przyjemny. Jak nakładam ten bronzer, to on jest cały czas wyczuwalny. Tak delikatnie, ale jest. I to jest bardzo przyjemne. Tak wygląda ten bronzer już na twarzy. Rozkłada się bardzo dobrze, bez problemu się blenduje. Nie rozwarstwił podkładu i na twarzy wygląda bardzo ładnie. Przechodzimy do kremowego różu. On również kosztuje 13,99. On tak samo pachnie taką pomarańczą jak herbata zimowa. Tak wygląda w opakowaniu.
Tak wygląda ten róż na palcu. Jest intensywny i dosyć mocno napigmentowany. Porównajmy ten róż z różem z kolekcji Winter z zeszłego roku. Tak wyglądają te róże. Tutaj jest róż z obecnej kolekcji, a tutaj jest z zeszłorocznej. Tak wyglądają róże na palcu. Tutaj jest ten najnowszy, a tutaj jest róż z zeszłego roku. Tak wyglądają te róże po roztarciu. Tutaj jest róż z najnowszej kolekcji, a ten jest z zeszłorocznej. No i znowu jest to dokładnie ten sam róż. On ma w sobie takie delikatne, rozświetlające drobinki. Pędzelek wyczyściłam i teraz nałożę sobie nim róż. Odbiję go sobie najpierw na dłoni, bo on jest dosyć intensywny. Zobaczcie, odbiłam go na dłoni, a on jest dosyć mocno napigmentowany. Odcień ma bardzo ładny, taki odświeżający i ożywiający makijaż. Natomiast jeżeli go damy za dużo, to on może wyglądać, jakbyśmy mieli gorączkę. Więc trzeba z nim uważać, żeby nie przesadzić. Tak wygląda ten róż na policzkach. Daje bardzo ładny efekt takiego mokrego policzka. Róż bardzo ładnie się rozblendował. Nie rozwarstwił mi podkładu. Czas na rozświetlacz. On kosztuje 13,99. On też jest bardzo ładny. Ma widoczne złote drobinki. Tak wygląda rozświetlacz w opakowaniu. Tak wygląda ten rozświetlacz na palcu. To jest taki szampański odcień ze złotymi drobinkami. O tak, bardzo ładny jest ten rozświetlacz. Tak wygląda ten rozświetlacz po roztarciu. Też porównamy go z rozświetlaczem z zeszłego roku. Tak wyglądają oba rozświetlacze. Ten jest z obecnej kolekcji, a ten jest z kolekcji zeszłorocznej. Tak wyglądają oba rozświetlacze. Ten jest z obecnej kolekcji, a ten jest z zeszłorocznej. Tutaj są oba rozświetlacze po roztarciu. Ten jest z obecnej kolekcji, a ten jest z zeszłorocznej. Rozświetlacz nałożę sobie palcem. Bardzo ładnie wygląda na policzku ten rozświetlacz. On daje efekt takiego mokrego policzka. Prześliczny jest. Dobrze się nakłada, on też nie rozwarstwił mi podkładu. Tak wygląda rozświetlacz na policzku. Jest bardzo ładny, pięknie błyszczy. Daje efekt takiego mokrego policzka i nie rozwarstwił mi podkładu. Gąbeczką, którą nakładałam sobie podkład, troszeczkę te produkty rozblenduję.
Chociaż tutaj w zasadzie nie ma potrzeby nic blendować, bo one się same bardzo ładnie rozłożyły. Trochę dziwnie mi się testuje tą kolekcję, wiedząc, że są to te same produkty co w zeszłym roku, no bo nie ma zaskoczenia. W kolekcji jest również rozświetlający puder. On kosztuje 14,49. Na Instagramie Bell jest informacja, że jest to rozświetlający, utrwalający, wygładzający puder. Ma świeży owocowy zapach, odbijające światło pigmenty, zapewniające efekt blur. Rzeczywiście bardzo przyjemnie pachnie, tak świeżo. Tak wygląda ten puder w opakowaniu. Ma ładny kolor, nie jest zbyt jasny. Tak wygląda ten puder na palcu. W dotyku on jest bardzo satynowy, taki wygładzający. Ja takie pudry bardzo lubię. Porównamy sobie ten puder do pudru z kolekcji Aztec, ponieważ innego pudru prasowanego z biedronkowej kolekcji już nie mam, bo wszystkie już oddałam i zostawiłam sobie tylko ten. Tak wyglądają oba te pudry. Tutaj jest puder z tej najnowszej kolekcji, a tutaj jest puder z kolekcji Aztec. Ten z kolekcji Aztec jest zdecydowanie ciemniejszy. Tak wyglądają te pudry na palcu. Tutaj jest puder z obecnej kolekcji, a tu jest puder z kolekcji Aztec. I szczerze powiem, na palcu już takiej dużej różnicy nie ma, chociaż nadal ten puder z kolekcji Aztec jest ciemniejszy. Jeszcze rozetrę je sobie na dłoni, żeby to jeszcze lepiej zobaczyć. Tak wyglądają oba pudry po roztarciu. Tutaj mamy puder z obecnej kolekcji, a tutaj jest puder z kolekcji Aztec. No i tutaj też widać różnicę. Ten z obecnej kolekcji jest jaśniejszy i taki bardziej rozświetlający. Nałożę sobie ten puder w takiej niewielkiej ilości, bo jest to puder rozświetlający. No tak, zdecydowanie widać, że jest to puder rozświetlający. Dla mnie jest to bardziej puder na boki twarzy. Dosyć intensywnie się błyszczy. On będzie fajny dla osób z jaśniejszą karnacją i myślę, że fajnie będzie wyglądał również jako rozświetlacz. Nałożę go sobie trochę na nos. No i tak wygląda ten puder rozświetlający na twarzy. Bardziej go widać teraz na bokach twarzy. Dał takie ładne, delikatne rozświetlenie, ale nałożony takim małym pędzelkiem do rozświetlacza, on również sprawdzi się fajnie jako rozświetlacz. Przechodzimy do pudru brązującego. On kosztuje 14,49. Na Instagramie Bell o tym bronzerze są takie informacje. Zawiera olej kokosowy, tropikalny ananasowy zapach, lekka i satynowa konsystencja, lekko ciepły odcień bez pomarańczowych tonów, możliwość budowania krycia. Ten bronzer pachnie bardzo przyjemnie ananasem. Tak wygląda w opakowaniu.
On ma takie śliczne wytłoczenie, że aż szkoda mi go używać. Tak wygląda ten bronzer na palcu. Ma przepiękny odcień, taki idealny do ocieplania skóry. Ze względu na ananasowy zapach, tak pomyślałam, że on może być podobny do bronzera z kolekcji hawajskiej. Ja ten bronzer bardzo lubię, więc mam nadzieję, że jest to to samo. Tak wyglądają oba bronzery. Tutaj jest bronzer z obecnej kolekcji, a tutaj z kolekcji hawajskiej. Tak wyglądają oba bronzery na palcu. Tutaj mamy bronzer z obecnej kolekcji, a tutaj z kolekcji hawajskiej. Tak wyglądają oba bronzery po roztarciu. Tutaj jest bronzer z obecnej kolekcji, a tutaj jest bronzer z kolekcji hawajskiej. Tak na palcu to te bronzery wyglądały, że się minimalnie od siebie różnią. Ten z obecnej kolekcji wyglądał na trochę bardziej chłodny, ale jak je roztarłam, to one wyglądają bardzo podobnie do siebie. Tak jak mówię, ja ten bronzer z kolekcji hawajskiej bardzo lubię, więc cieszę się, że jest drugi jego zamiennik. Chociaż chyba na stronie Bell on jest nadal dostępny. Zapach jest przepiękny, ananasowy. Uwielbiam ten zapach. Oszczędzałam ten bronzer z kolekcji hawajskiej. No ale teraz jak mam jego zamiennik, a w zasadzie praktycznie to samo, bo na skórze też nie widzę jakiejś różnicy między nimi, to mogę go sobie używać do woli. On ma bardzo ładny odcień, taki idealny do ocieplania skóry. Jest delikatnie satynowy. Nie jest rozświetlający, bo nie ma w sobie żadnych drobinek. Bardzo lubię takie ciepłe odcienie bronzera. Jeszcze sobie nim nos wykonturuję odrobinkę. No ten zapach jest obłędny. W tej kolekcji nie ma żadnych produktów do makijażu oczu, więc jako cienia użyję bronzera. Na powiekach mam tylko nieprzypudrowany korektor, więc go sobie delikatnie rozetrę. I takim puchatym pędzelkiem nałożę sobie ten bronzer. Nakładam go w załamanie powieki oraz w zewnętrzny kącik. Ja bardzo często używam tego samego bronzera, którego nakładam na policzki, również jako cienia. Ta metoda jest bardzo fajna, żeby stworzyć taki spójny makijaż. A poza tym jest to bardzo szybki makijaż.
Bronzer troszeczkę rozcieram do środka powieki i od razu nakładam go również na dolną powiekę. Przepiękny odcień ma ten bronzer. Biorę teraz puder z kolekcji Aztec i tym pudrem wyczyszczę sobie makijaż. Tutaj jeszcze rozblenduję sobie ten bronzer i rozjaśniam nim również wewnętrzny kącik. W wewnętrzny kącik nałożę ten puder rozświetlający. On tutaj bardzo ładnie mi rozświetli ten wewnętrzny kącik. I tutaj rozcieram go delikatnie do środka powieki. Poza kamerą wytuszowałam sobie rzęsy, ponieważ w tej kolekcji nie ma żadnego produktu do ust, więc użyję tego różu. Taką niewielką ilość nałożę sobie palcem. On na ustach również bardzo ładnie wygląda. Makijaż skończony, więc możemy przejść do podsumowania. Kremowy bronzer ma chłodny odcień, taki do konturowania. Bez problemu się nakłada, ładnie się blenduje i nie rozwarstwia podkładu. Róż ma intensywnie różowy kolor. Jest mocno napigmentowany, więc trzeba z nim uważać, żeby nie przesadzić. Daje ładny efekt mokrego policzka. Rozświetlacz ma ładny szampański odcień ze złotymi drobinkami i on również daje piękny efekt mokrego policzka. Puder brązujący ma ładny, ciepły odcień, taki idealny do ocieplania skóry i ładne satynowe wykończenie. Puder rozświetlający daje fajny efekt wygładzenia, jest dosyć jasny, więc fajnie sprawdzi się dla osób z jasną karnacją. Jak wiemy, Bell robi bardzo dobre pudry i ten również jest bardzo fajny.
Jeżeli chcieliście kupić te kosmetyki w poprzednich kolekcjach, a Wam się nie udało, to teraz jest okazja. Są to bardzo fajne kosmetyki, więc dobrze, że co jakiś czas się powtarzają. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę kosmetyków. Dajcie proszę znać, co sądzicie o tych kosmetykach. Czy któryś z nich jakoś szczególnie Wam się spodobał. Napiszcie również, czy te kosmetyki są już dostępne w Waszych Biedronkach. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.